Czy polski obiad bez zupy można w ogóle uznać za obiad? Nie sądzę. A jeśli ktoś uwielbia zupy, to kulinarne potyczki są dziś zdecydowanie dla niego. Zaczynamy program, w którym sięgamy do polskiej tradycji od kuchni i w którym gotują najlepsze polskie gospodynie. Sprawdźmy, skąd do nas dziś przyjechały.
Kamienica Szlachecka, gmina Stężyca, województwo pomorskie. Tu dba się o tradycję i pielęgnuje pamięć o korzeniach.
Witamy Łynei na Kasiebach.
Język kaszubski nie ginie, jest przekazywany kolejnym pokoleniom.
My tu wszyscy siebie potrzebujemy i wszyscy ze sobą współpracujemy bardzo chętnie, więc przy organizacji na przykład takich uroczystości szkolnych jak Dzień Kaszubski, Dzień Seniora,
Czy potrzebuje jakąś pomoc do czegoś, czy jakieś festyny organizujemy. Nigdy nikt nic mi nie odmówi. Wszyscy razem tu dobrze się dogadujemy.
Bo taka zgodność jak w tańcu z pewnością zachęca, by odwiedzać to miejsce.
Łyna je baro balno, rycimy na Kasiebę wiedno.
Są kaszebę?
Jo.
Są rebę?
Jo.
A czy my tu się w ogóle dzisiaj dogadamy?
No jo.
No tak, bo połączy nas język kuchni.
Rytel w gminie Czersk w województwie pomorskim i jego atrakcje, kanał oraz Brda, upragnione miejsce do uprawiania różnych sportów.
Ostatnio nasza koleżanka przegoniła nas osiemnaście kilometrów i spędziłyśmy razem cały dzień. Było to naprawdę takie no, dla nas ym, wyjątkowe doświadczenie.
Rytel jest fajny, całe okolice są fajne, więc ludzie też są fajni, chcą być ze sobą.
Można rzec na dobre i na złe, to recepta na sukces i trudne czasy.
Solidarność Rytla i okolic. Ludzie sobie tutaj na wsi zawsze pomagali.
Dziewczyny są naprawdę, można zawsze na nie liczyć, poradzić się. Naprawdę to jest niezapomniana atmosfera.
Czy da się połączyć tradycyjną kuchnię z takim życiem fit?
Zdecydowanie tak.
I udowodnicie to w dzisiejszym programie?
Tak.
Bo w dzisiejszym programie panie muszą udowodnić dwie rzeczy w dwóch konkurencjach. Po pierwsze, że gotują zgodnie z tradycją i to będzie ta pierwsza konkurencja. Po drugie, że potrafią te tradycje podać w nowoczesny sposób. A czy to im się udało, ocenią nasi jurorzy Artur Moros i Bartłomiej Witkowski.
Dzień dobry.
Artur Moros, szef kuchni, pasjonat ryb i znawca gęsiny, promotor rodzimych kulinariów na całym świecie. W programie Polski Grill zachęcał do grillowania regionalnych specjałów. Tradycja ma dla niego ogromne znaczenie. Z doświadczenia wie, że stół łączy ludzi z różnych stron. W kuchni stawia na jakość, prostotę i wyśmienity smak. Bartłomiej Witkowski, szef kuchni, popularyzator tradycyjnych potraw w nowoczesnym wydaniu, podkreśla, że pamięć o naszym pochodzeniu jest bardzo ważna i dlatego stawia w swojej kuchni na smaki lokalne i regionalność. Uważa, że podstawą smacznego jedzenia są dobre polskie produkty.
Jak to w tradycyjnym polskim obiedzie zaczynamy od zupy. Obiecałam, że będzie zupa. U pani jest to zupa szczawiowa.
Szczawiowa.
Dlaczego szczawiowa?
Dlatego, że to jest bardzo dobra zupa, ale no niestety zapomniana.
Dobry wywar to podstawa każdej zupy.
Tak.
Jaki to będzie wywar?
To będzie wywar e, na mięsie i warzywach. Do wywaru dodajemy e, szczaw, e, zaciągamy go śmietanką i gotowa.
I gotowy, można jeść. Skąd wzięłyście panie szczaw o tej porze roku? Bo owszem, rośnie wszędzie, na pewno w Borach Tucholskich.
Tak. Szczaw wiadomo rośnie na wiosnę, więc zbieramy go na wiosnę, jak jest sezon na ten szczaw, no i konserwujemy go w słoiki.
To działajmy, bo ja już głodna jestem.
Dobrze.
<laughs> Tak jak ustaliłyśmy z paniami, wywar, niezależnie od tego jaka zupa, musi ym, się gotować długo i musi się zaczynać tak samo, czyli od zimnej wody chyba.
Tak, od zimnej wody wkładamy warzywa, czyli cebulę, bo to będzie zupa rybna z ryb słodkowodnych.
Mhm. A jakie ryby panie macie?
To je łokunk, a to je płotka.
A, dobrze, czyli wiem jednak. E, okonek i płotka. Coś jeszcze? <laughs>
Głowy leszcza.
Głowy leszcza i wkładamy to wszystko. Oprócz tego jeszcze mamy przyprawy. Y, to je lest błebkłowy,
Mhm. Liść bobkowy,
Kubaba.
kubaba,
e, czyli ziele angielskie.
no i pieprz.
Rybna zupa to jest rzeczywiście tradycja Kaszub.
No u nas krajobraz nasz na Kaszubach jest taki, że taki urozmaicony, bo jest, są i góry, i lasy, i, i dużo jest jezior.
Tak, nasi ojcowie, y, y, dziadowie, po prostu y, y, dieta ich była na, y, y, oparta na rybach, bo, bo to było dostępne.
Wydaje mi się, że jeśli chodzi o tradycję, to tutaj już nie ma y, wątpliwości.
Drogie panie, dziś męski skład jurorski, ale bardzo wymagający. Najważniejszy dla nas jest smak i wyciągnięcie z danego produktu naj, naj, najwięcej tego smaku. sto punktów zdobywamy. sześćdziesiąt punktów za smak właśnie, dwadzieścia za wygląd dania, czyli za prezentację, No i dwadzieścia za ten związek z tradycją.
I to jest ten moment, kiedy moje kompetencje się kończą, ale chętnie zamienię się w słuch i myślę, że Artur świetnie się sprawdzi tutaj, oceniając te kaszubskie dania, bo przecież na Kaszubach mieszkasz, prawda?
Mieszkam na Kaszubach, ale tylko e, tak naprawdę kawałek mojego czasu, bo piętnaście lat. Miłe panie, e, powiedzcie mi, na czym polega sekret tej zupy kaszubskiej? No bo to trochę taka zupa, która jest budowana na wielu gatunkach ryb, tak? To nie jest tak, że to jest jeden gatunek.
Tak, tak, i właśnie. Tak, tak. No, najlepsza właśnie zupa rybna jest z wielu gatunków ryb, bo to, co rybak złapie, tak, albo wędkarz.
Okej, czyli to, co rybak złapie, albo wędkarz.
Najlepsze to właściwie małe rybki, bo one mają, bo wtedy ich się daje po prostu dużo.
I co, i tak podajecie w całości te ryby, czy je obieracie?
Nie, obieramy, one są obierane, one są odcedzone, tak, trochę będzie
To trochę roboty będzie.
No jest troszkę.
pracy. No ale dlatego będzie smak i dodajemy dużo koperku.
No dobrze, dobrze. Dobra, to co, ja spróbuję, czy to już zaczyna za czymś smakować.
Proszę, proszę. Na pewno będzie za mało słone.
O, z tą solą to wcale bym tak już, już bym hamował nawet.
Tak? A, a no proszę.
No bo smakuje za rybą.
Jak się nasłuchałem troszkę o tej zupie rybnej tutaj, to ja bym chętnie z paniami został, naprawdę, bo tak uwielbiam zupę rybną.
Jezus Maria.
Prawie tak samo jak szczawiową. Odkąd pamiętam też w domu, tą zupę się jadło. Co mamy w tym wywarze?
Mamy mięso, mamy dużą
Na jakim mięsie robimy yy, dobrą?
Na łopatce, łopatce, boczku,
Na wieprzowinie.
pieprzowym mięso.
Co dajemy jako przyprawy?
wieprzowinę.
Ziele angielskie, liść laurowy, pieprz.
Jak z tym szczawiem?
My zbieramy ten szczaw, tak? Później go e, kroimy, solimy i go konserwujemy w słoiczki.
Bartek, poczekaj, ja mam propozycję. Mimo tego, że dzisiaj mamy konkurs, to ja zaproponuję, żebyśmy połączyli siły. I ja gotuję szczawiową na wywarze rybnym. Co powiesz na to, żeby poza konkursem panie zostawią troszeczkę wywaru rybnego,
Wow.
Tak.
panie zostawią trochę szczawiu i zobaczycie, jak to fajnie smakuje.
No super.
Jest tych ości trochę.
No jest, jest, no bo to wiadomo. Ale i tak trzeba będzie uważać, jak będą jedli.
Także. <laughs> Właśnie.
A ziemniaki?
Soliłaś? Ziemniaki ja mam osolone.
Dobrze.
Jest raczej dobre, ja tam już nie będę nic wkładać.
Dobrze, dobrze.
Historia zupy jest prawdopodobnie tak długa jak historia samego gotowania, a są ich setki. Różnią się smakiem i konsystencją, łączy je metoda przygotowania. Po te najciekawsze sięgamy na listę produktów tradycyjnych. Co powiecie Państwo na owocowo-grzybową?
Bory Tucholskie, miejsce odpoczynku, relaksu i polowania na grzyby. Tych nigdy tu nie brakuje, o czym przekonują mieszkańcy tych terenów.
Na grzyby blisko, z psem na spacer, z koszykiem na grzyby i jest idealnie.
A jak połączy się dary lasów i sadów, to powstaje kociewska polewka z suszonych owoców i grzybów. Do dzisiaj przepis znany jest gospodyniom, a zupa przypomina dawne czasy.
To była polewka, którą jedzono w czasie postu oraz na przednówku, kiedy brakowało już innych produktów. Czyli ta troszeczkę z przymusu, ale y, te produkty raczej były dostępne w każdym gospodarstwie, więc uzupełniały dietę. Oczywiście my, borowiacy, jadaliśmy je z ziemniakami.
Przepis jest prosty. Trzeba namoczyć grzyby i owoce, pokroić je, a potem gotować, pamiętając o soli i pieprzu. Na koniec dodaje się mąkę i śmietanę. Tak powstaje danie wpisane na listę produktów tradycyjnych.
Potrzebujemy jak najwięcej takich produktów tradycyjnych po to, żeby one nie zginęły, żeby te tradycje smaku były przekazywane z pokolenia na pokolenie.
Jesteście panie zadowolone? Uważacie, że to jest ten idealny, perfekcyjny smak?
Myślimy, że tak.
Tak, na pewno tak. Zypa jak lincych.
Jojo. Czyli wyśmienity, wyśmienity smak.
Że jest bardzo dobra, wyśmienita.
Zypa jak lincych, bardzo proszę. <laughs>
Uważam, że jest smaczna. Yy, Uważam, że wywar fajnie wyciągnięty, że czuć tą rybę przede wszystkim, że ryba się nie rozjechała w zupie rybnej, jak to często można spotkać w, w miejscach, gdzie taką zupę można zjeść.
Lekko słodkawa, fajnie od tej marchewki, od tej śmietany, naprawdę y, dla mnie takim, można powiedzieć, wysoką oceną tej ryby to jest to, że nawet dzieci by ją zjadły, bo ona trochę wytraciła ten jakby taki rybny, intensywny smak, ale to na plus, bo tutaj dalej czuć rybę, czyli jest zachowany dobry balans.
Bardzo jestem ciekawa, czy Artura dzieci zjadłyby także zupę szczawiową. Bo ja mam, szczerze mówiąc, nie najlepsze wspomnienia z dzieciństwa. Ale teraz uwielbiam. <laughs> Proszę powiedzieć, czy się udała?
I słusznie. Udała się.
Bardzo.
Tak? Na pewno?
Smak jest wyśmienity.
Idealnie?
Idealna.
Nie zakwaśna?
Nie.
Zapraszam.
Pyrki są.
Tak? Czy to, czy to, na fit, czy to
Szpyrki też.
Pyrki też.
tak na fit wygląda, to aż bym nie powiedział.
Ale
No zupka jest fit.
Tradycyjna, fajna szczawiowa. Jedyna uwaga, Bartek. Spójrz na jajko.
Perfekcyjne jajko, i to jest taka sprawdzona metoda, gotuje się, do wrzątku wrzuca się jajeczko około siedmiu i pół do ośmiu minut. Wtedy jajeczko jest jeszcze takie lekko płynne.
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 Nie jest takie przegotowane, jak to mówimy, prawda?
Aha.
Szczawiowa sama zupa w sobie naprawdę bardzo dobra, domowa, pyszna zupa.
Bardzo dobra.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
Dziękujemy bardzo.
Szczerze wam powiem, że to nie jest łatwy wybór według mnie. Ciężko to ocenić. Bardzo jestem ciekawa tego wyniku.
Zaczynając od, pan Kasz- od pań Kaszubianek, jest to sto procent, bo i smak, i związek z tradycją, i samo podanie było naprawdę super. Nie można się do niczego przyczepiać, także gratulujemy. Pierwsza konkurencja na sto punktów.
Super.
A pani Rytlanki dziewiętnaście punktów, jeden punkcik odjęliśmy tylko w tym wyglądzie za to jajeczko, żeby
Za jajko.
No taki przy Wielkanocy się przyda.
pamiętać na przyszłość. Tak.
Dziękujemy.
My również dziękujemy i zapraszamy do gotowania.
Dziękujemy bardzo.
No dobra, no to działamy.
No.
No nie wyszło nam to jajko. No nie wiem, no za długo może gotowałyśmy. <laughs> Ale się poprawimy, wyciągniemy lekcję.
Tej śmietany trochę tam zostało?
Tak.
Pieprzu, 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 pieprzu trochę.
No to teraz smakują panie. Nalewają panie i smakują panie. Podaję.
Bardzo proszę.
Proszę.
Bardzo dobre. Bardzo dobra zupa.
Czyli co, kupujecie zupę rybną szczawiową?
Kupujemy.
Kupujemy.
Super, cieszę się.
Bardzo dobre.
Wywar rybny ze szczawiem, tak właśnie rodzi się nowa tradycja. To stało się w kulinarnych potyczkach, a być może tak wygląda ta tradycja w nowoczesnym wydaniu. Ciekawa jestem, jakie panie, jaki panie macie pomysł na tradycję w nowoczesnym wydaniu,
Naszym drugim daniem e, będzie nasz tradycyjny gulasz e, z grzybami, ponieważ jesteśmy z Borów Tucholskich, więc tych grzybów nie może zabraknąć w naszym daniu. Gulasz będzie podany na tak zwanych fuczkach, czyli plackach z kiszonej kapusty, oczywiście na swojskiej kapuście, tak? Robionej też również przez nas, <laughs> tak?
którą już czujemy. <laughs> Natomiast fuczki to jest, to są placki bieszczadzkie
Tak jest, zgadza się. Ale dla nas to jest nowość w naszym, w naszym tutaj, w naszym otoczeniu, w naszym regionie.
i to jest ta, to jest kapusta mieszana z takim ciastem naleśnikowym.
To jest ciasto naleśnikowe z przyprawami, z, marian, z majrankiem, z, z cebulką uprażoną, z marcheweczką.
To nam się bardzo podoba. A u pań śledzie. I to jest bardzo tradycyjna um, kaszubska ryba, tak można by powiedzieć. Mamy przecież śledzia po kaszubsku.
Tak, a tutaj będzie śledź korzenny z frużeliną truskawkową.
Śledź korzenny. Ciekawostka. <laughs> Co to takiego?
Tak. No, płaty śledziowe, solone, niemoczone,
Mo- moczone, nie moczone.
Mhm.
niemoczone. Kroi się je w, w tak kostkę,
Kostkę.
Mhm.
no i, i przekłada się namoczonymi rodzynkami, cebulą pokrojoną w kosteczkę i dodaje się jałowiec, ziele angielskie, liść laurowy. Do tego mamy frużelinę truskawkową.
Jeżeli chodzi o truskawkę kaszubską, to z naszej parafii, parafii wywodzi się truskawka.
Połączenie truskawki ze śledziem to jest dla mnie jakaś absolutna nowość.
Bardzo odważne połączenie. Też czekam na ten smak, aczkolwiek no, Do odważnych świat należy, tak?
No ja myślałem, że jestem odważny, ale przy odwadze pań to naprawdę, <laughs> powiem szczerze, aż jestem ciekaw, jak to będzie smakować.
Do tego śledzika bym na chwilkę podszedł. Skąd ta truskawka?
Bo my często y, udział w, na truskawkobraniu.
Bierzemy udział w konkursach kulinarnych.
Okej.
No a że truskawkę się zawsze podaje na słodko, więc myśmy sobie wymyśliły, ja mówię, no wiesz co, podajmy ją inaczej.
Tutaj mamy gulasz. Ja idę spróbować. Te grzyby będą namoczone, czy od razu wrzucacie je do y, gulaszu?
E, namoczone.
Namoczone, fajnie.
Mhm.
Namoczone, tak.
I co, podsmażacie, później dusicie, tak?
Tak, podsmażamy
Tak jest.
Mięsko?
mięsko i wszystko dusimy i,
Tak.
Okej. Dobra, ciekawy jestem tych placuszków.
i do zagęszczenia nawet mielimy, suszone grzyby mielimy w młynku, żeby po prostu dać nawet te, ten sam proszek taki.
Proszek taki.
A te placuszki to skąd przepis? Z internetu? Czy byłyście panie w Bieszczadach na wycieczce i...
Ja jestem maniaczką Bieszczad.
Okej.
Uwielbiam. Jeżdżę dwa razy w roku.
Super.
E, no i tam jak spróbowałam te placuszki, to przepadłam.
O, już widać fajny kolor dostaje.
No. Tego jałowca też dałaś?
A nie, właśnie.
Widzę, kochana, jak tutaj ciężko idzie.
Walczę. Wal...
Jałowiec.
Tak.
Mam nadzieję, że one mi wyjdą, bo ja się już stresuję teraz.
Bo one uciekły. Wyjdą?
Co?
Wyjdą ci?
Mhm.
Choćbyśmy wymyślali najlepsze przepisy, nic nie dorówna kromce świeżego chleba z masłem. Podobno najlepsze mają Francuzi, ale mówią tak prawdopodobnie ci, którzy nie znają tego wytwarzanego przez polskie gospodynie. A na liście produktów tradycyjnych jest kilka naprawdę doskonałych.
Wszystko zaczyna się na pastwisku i w oborze, bo od jakości mleka zależy wiele.
Sztuką zrobienia dobrego masła jest przede wszystkim śmietana najwyższej jakości. Wyróżnia się smakiem, wracają wtedy lata dzieciństwa.
Dzisiaj metoda produkcji masła jest taka jak dawniej, zmienił się tylko sprzęt, ale tak jak kiedyś i dzisiaj trzeba usunąć tak zwany sernik, maślankę i podcedzonkę, czyli wodnistą ciecz. Powstałe w ten sposób masło podbija podniebienia smakoszy.
Doceniają smak, walory prozdrowotne, doceniają to, że wiedzą u kogo i w jaki sposób jest to produkowane.
Tradycyjne masło cieszy się powodzeniem, charakteryzuje się wybornym smakiem. Gospodynie nie wyobrażają sobie życia bez swojskiego masła.
Masełko to jest przede wszystkim główne nasze smarowidło w domku. No, dodaję czy do zupki, czy tam jajeczniczki, ser robię swojski, to też daję troszeczkę masełka.
Masło na stałe gości w polskiej kuchni. Któż nie zna na przykład wielkanocnego baranka, który jest nieodłącznym elementem świąt. A takie wyroby jak masło nagawskie czy z Głuchowa są wpisane na listę produktów tradycyjnych.
Tradycja w nowoczesnym wydaniu przyprawiona ekstrawagancją. Przystawka pierwsza.
Smakuje, aczkolwiek moja głowa odbiera konflikt. Chyba mózg nie nadąża nad smakiem, tak mi się <laughs> wydaje, bo naprawdę to wbrew pozorom to gra.
Nie jesteśmy może przyzwyczajeni do takich smaków, ale jakby w trzech słowach jakby opisać to danie smakowo, to jest tak. Ekstrawaganckie, mm, ciekawe, smaczne również. Być może gdyby truskawki były bardziej kwaśne, może być może gdy troszkę soku z cytryny ewentualnie, żeby troszkę zabiło ten smak śledzia takim kwaśnym akcentem. Mi to pasuje, jakkolwiek dziwne, to mi to pasuje.
Pewne jest jedno, zabiłyście jurorom ćwieka. Tak bym powiedziała, sami nie wiedzieli, co powiedzieć, więc to już musi być ciekawe. A to jest ten moment w naszym programie, kiedy panie pokazują dania, które za chwilę być może znajdą się w kartach w menu szefów kuchni. Może wasze danie.
Być może.
Zapraszam.
Dobrze się to je.
Tak.
Naprawdę smacznie się to je. Mięso miękkie, kruche,
Kruche, smaczne.
wybalansowane przede wszystkim, czyli jest trochę ostre. Fajnie tutaj chrupie taka kiszona kapusta w tych placuszkach. Pyszny gulasz po prostu.
No z reguły się nie, nie łączy regionów tak, żeby jedno danie było takie tradycyjne dla, dla danego regionu i jednocześnie druga, drugi element tego dania z zupełnie innego regionu. To dosyć odważne połączenie. Można powiedzieć, że jest to nowoczesność.
Dosłownie jeden punkt dzieli jedne i drugie panie. Bardzo jestem ciekawa, jak to będzie teraz. Też czekacie?
My też czekamy.
Też czekacie? Jesteście gotowi?
Jesteśmy gotowi.
Bardzo proszę.
Jesteśmy gotowi.
Panie Rytlanki, smak sześćdziesiąt. Świetnie, naprawdę ta kiszona kapusta razem z tym gularzem, naprawdę super. Wygląd, niestety popracowałbym trochę nad wyglądem, dałbym dziewiętnaście. Ty też?
Dajemy dziewiętnaście.
Dajemy dziewiętnaście. Tradycja dwadzieścia.
Łączna ilość punktów sto dziewięćdziesiąt osiem w dwóch konkurencjach. Brawo!
Brawo.
Kaszubianki. Smak Powiem uczciwie, to było smaczne, ale nie na sto procent, czyli nie na nasze sześćdziesiąt punktów, więc przyznaliśmy pięćdziesiąt osiem punktów za smak. Wygląd, bardzo estetyczne danie, czyli wygląd dwadzieścia, tradycja, truskawka kaszubska, śledź kaszubski dwadzieścia. Więc uwaga, sto dziewięćdziesiąt osiem punktów, co daje nam remis.
Daje nam remis.
Brawo!
Na Kaszubach są truskawki słodkie, ale dzisiaj się okazuje, że trochę one były w, te, w tej potrawie troszkę aż za słodkie. Ale cieszymy się, że mogliśmy uczestniczyć w tym programie. Jesteśmy bardzo zadowolone sąsiadki, które z nami też występowały. Także zgrałyśmy to wszystko. Bardzo dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Smaczne gotowanie, wspaniale, bardzo proszę.
O Bartku, o,
Tutaj upominkowy
uścisk jeszcze.
Dziękuję.
fartuszek Polska smakuje.
To był naprawdę inspirujący odcinek kulinarnych potyczek. I już wiem, że jutro nie będzie pomidorowej zrobionej z rosołu z wczoraj. Będą e, trzy, przynajmniej trzy albo i cztery inne zupy i będzie mnóstwo ciekawych innych dań. Tak będzie też w kolejnym odcinku kulinarnych potyczek. Do zobaczenia za tydzień.